Lewica ogłasza swoją kandydatkę na prezydenta, ale nie to jest rzeczą, o której w lewicy mówi się przez cały weekend, bo mówi się o panie ministrze. Pan minister robi niesamowite rzeczy wieczorek, prawda? Udało mu się być chyba najgorszym ministrem tego rządu w kontekście poziomu zażenowania, obserwowania niektórych akcji pana ministra, jakby lewica, no, ma problemy tutaj z nim. I pewnie chcieliby, żeby mówił się o bejad, który jest kandydatką na prezydenta, ale wszyscy wiedzieli, że nie będzie Bejad, więc to wieczorek zgarnia całe światło na siebie i powiem wam szczerze, chyba słusznie, bo ile można, ile można. Że naprawdę, przebicie Henning Kloski w tym rządzie było pewnym osiągnięciem, które po nawet podziwiamy do pewnego stopnia, więc o tym sobie porozmawiamy dzisiaj. A także o tym, że kredyt 0% został odwołany, ale czy na pewno został odwołany? Dobre pytanie, czy na pewno został odwołany. A także o tym, że Romanowski cały czas jest na wolności. <laughs> może ktoś go widział, może ktoś wie, bo prawda, e, politycy, co mieli nie uciekać przed rozliczeniami, no to właściwie nie wiadomo, gdzie są. I e, można zasugerować, że uciekli, biorąc pod uwagę, że już jest list gończy, zanim, a nawet zaraz międzynarodowy list kończy. Także... Prawda, porozmawiamy o tym, zostawcie zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, będzie mieć nasze filmy i lecimy do tego materiału. Ale zanim, to jedna ważna sprawa. Bo widzicie, zbliża się okres świąteczny, nie? nie wiem czy zauważyliście. Jedni pracują teraz dużo, żeby zrobić rzeczy na zapas i już wiecie to ogarnąć. Inni już poddali się świątecznej atmosferze. Różnie bywa, różnie ludzie sobie z tym radzą. Ale no, świąteczna atmosfera to także kupowanie prezentów. I tutaj często pojawiają się problemy, no bo często nie wiadomo co komu kupić. Ogólnie zauważyliśmy, że większość ludzi ma nosy. I jak macie nos, to ogólnie jakby lubicie nim wąchać ładne rzeczy. A jak chodzi o wąchanie ładnych rzeczy Wydaje nam się, że naprawdę nie najgorszym pomysłem, prezentem, który możecie dać komuś, kto ma nos i lubi wąchać ładne rzeczy, są produkty od partera dzisiejszego filmu, dobrze Wam znanej firmy Cyrulicy, którzy to poprosili nas, żebyśmy powiedzieli głównie o tym perfumie, e, Burboneska, który jakby, wiecie, no dostaliśmy do testów i oprawiam teraz prawdziwą historię. Dostaliśmy go do testów i dostaliśmy jeden tylko, na razie. I Jurek musiał mi go oddać, bo wiecie, no ja go muszę teraz pokazać na kamerze. I przez to, że musiał, musiał mi go oddać, e, to no, nie mógł go zatrzymać. I był tym faktem tak niepocieszony, że stwierdził, że będzie ich pisał, że chce kolej. Bo e, naprawdę tak nam się spodobał. W sensie, Serio, jest super. Pachnie tak trochę, trochę czekoladowo, trochę jak stauty, W sensie, jeśli wycierpiliście jakieś stauty, to trochę tak, ale w taki bardzo, bardzo przyjemny sposób. Więc serio go polecamy, jak też tony innych rzeczy, które mają serulic u siebie, to brody i tak dalej. No więc śpieszcie się, bo do 24. wszystkie perfumy są przesunięte 30%, a z kodem orb macie 20% na inne rzeczy. My dziękujemy bardzo serulikom i przejdźmy dalej do materiału. Ale zanim cokolwiek, to jedna to szybka sprawa, bo wiecie co, w momencie, jak już ten film był gotowy, praktycznie był, wrzucaliśmy go, to PKW no odniosło się do sprawy związanej z subwencją dla PiSu, z Sądu Najwyższym. Jeśli nie pamiętacie, to Sąd Najwyższy teraz obradował konkretnie jedna izba nad tym, czy PiS dostanie subwencję, czy nie dostanie subwencji. No i Sąd Najwyższy stwierdził, że powinni dostać subwencję. No więc jakby była sprawa związana z PKW, co teraz. No i PKW stwierdziło, że ono, jak cała reszta Polski, nie ogarnia już tego sporu yy, prawnego, więc oni stwierdzili, że w sumie się wstrzymają z podjęcia decyzji. I to oznacza, że tocznie pis nie dostaje pieniędzy na razie. Więc ktoś mógłby powiedzieć, że no co, to większość rządowa wygrała, pis nie ma pieniędzy i o to chodziło. Tylko, że no, prezes PKW mówi, że jest mały problem. No bo oni teraz czekają na to, aż coś powie jakby ustawodawca, jakąś ustawę. Niech ktoś wreszcie ogarnie, wiecie, są najwyższy i w sensie ustali jego stan prawny. W momencie kiedy to się stało i jakby. PKW się wstrzymało, to trochę, trochę zaczęło pytać, a co z wyborami w przyszłym roku? No bo w sensie my powinniśmy je organizować, nie? W sensie to my jesteśmy no organizować, my jesteśmy za nie odpowiedzialni, tak? Ale z drugiej strony, my wiecie, nie uznajemy sądu najwyższego, czyli nie wiemy, czy uznawać sąd najwyższy, więc w sumie co w tej sytuacji, czy my możemy przeprowadzić wybory? Wiecie, ktoś na Twitterze pisze o tym, że dobra, a co będzie na przykład z no, kwestiami pozwów wyborczych, tak? No bo pozwy w trybie wyborczym są sprawy. No i to, to jak wiecie, też jest jakoś tam związane z wyborami. No, ale to jeśli jednocześnie PKW nie uznaje sądu, to no, co w tej sytuacji? Robi się dużo problemów, więc yy, w momencie. Te końca tego roku będziemy wchodzić jeszcze w większy kryzys, prawny, niż byliśmy w nim wcześniej. Całkiem niesamowite. Przejdźmy już do reszty tego odcinka. O tym pewnie jeszcze sobie porozmawiamy w przyszłym. Zacznijmy od lewicy. Od lewicy, która chciałaby, żebyśmy wszyscy pewnie rozmawiali o tym, że Magdalena Biat jest ich kandydatką na panią prezydent Polski w tych wyborach w 2025 roku. No i pewnie to miałby być temat, o którym chcieliby, żeby wszyscy mówili, no ale tak nie do końca jest. Po pierwsze wynika to z tego, że Magdalena Biat wszyscy wiedzieli, że będzie tą kandydatką. No tutaj warto zaznaczyć, że, nie wiem, no, politykańskiej chociażby ogłosiła to, prawda jakiś czas temu. No że Wszyscy wiedzieli, że to będzie BIAT, teraz jest jeszcze potwierdzenie od nich, no to wiadomo, że BIAT. My nawet nagraliśmy film, jest, że BIAT będzie kandydatką na prezydenta i raczej się nie mylimy, jak się to przeprosimy. No Jak widzicie, się nie musimy przepraszać. Wszyscy wiedzieli, że tak się skończy, no ale Lewica próbowała jeszcze dementować Mówiła, że decyzja nie zapadło i tak dalej, żeby teraz ogłosić Magdalenę BIAT, która będzie startowała prawda z takim vibem dziewczyny z sąsiedztwa. To no, jest jakimś tam pomysłem, zobaczymy jak to wszystko pójdzie. No, kampania Lewicy raczej nie ma największych szans na świecie. Oczywiście pojawiły się zarzuty, że Magdalena BIAT wyszła z razem po to, żeby kandydować na prezydenta i tak jak mówimy, w sensie nam się nie wydaje, żeby to było jakieś Niesamowicie ważny point wszystkim, bo w lewicy raczej nikt nie chciał kandydować, więc to nie jest, wiecie, taka rzecz chwalebna, tylko raczej rzecz z kategorii, no ktoś musiał, no i jakby, prawda, przekonali ją. Więc jakby zobaczymy oczywiście, jak pójdzie, ale nie spodziewamy się tutaj niczego niesamowitego. Więc z tych powodów, a trochę dlatego, że po prostu wieczorek jest niesamowity, to wieczorek stał się gwiazdą, jeśli chodzi o ostatnie dni w lewicy. To jest jednak pan minister, który przebił Henning Kloskę z Polski 2050 pod kątem takiej metryki, ile głupich rzeczy można zrobić, zanim wydarzy się Twoja dymisja. I na razie jeszcze nie jest dymysjonowany lezność i sam powiedział, że. Do dymisji się nie poddać, to jest decyzja premiera, chociaż czarne chmury wiszą, my o tym też sobie zaraz porozmawiamy, co się wydarzyło? Co się wydarzyło, że prawda wrócił tak bardzo na świecznik tej całej politycznej zabawy, biorąc pod uwagę, że już wcześniej miał swoje prawda rzeczy, no bo to też nie jest tak, to no, cała imba z polską nauką i tak dalej, tam wiecie to AI, ale też jakieś ośrodki. No jakby dużo było tych rzeczy, mówiliśmy i zresztą na orbach, pojawiały się tam kontrowersje, pojawiały się tam zarzuty do tego, jakieś tam takie nepotyzmy małe się działy, o których też media pisały, no więc też jakby to wiecie nie wyglądało najlepiej. Wiecie, miał on parę takich wstawek, też o mieszkaniach, mówił na przykład o tym, że... Ja bym się nie podoba, żeby żeby tak opodatkowywać tych bogatych, nie? W sensie, no jakby spoko, tylko z lewicy, w sensie, to, to jakby ty, ty, ty powiedz być za tym akurat. Ale dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Pan wieczorek robił sobie rzeczy. No i robił sobie rzeczy. No i teraz wyszła rzecz, którą też zrobił, więc jest całkiem mocna rzecz, trzeba przyznać. Do pana wieczorka i, jak właśnie jego ministerstwa napisała pani Gabriela. Pani Gabriela, która pracuje na Uniwersytecie Szczecińskim, na którym to jest szefową związku zawodowego tamtejszego, no ale też pracuje na uniwersytecie, tak? No i ona, jakby stwierdziła, że uniwersytet jest strasznie zadłużony, że tam no, jakby są cię. Cien... Takie stypendia, a w sumie to pan rektor jakoś bardzo dużo zarabia. są jakieś takie dziwne ośrodki, szczególnie jeden, który no, też jakiś jest, jest trochę niejasny, co tam się dzieje i ona tak, wiecie, uprzejmie zwraca się z prośbą, żeby tak zerknąć, bo może jakiś wałek potencjalnie. W sensie, do no, to jak wiecie, zerknijmy to, sprawdźmy, to dobrze jakby brzmi sensownie, nie? Fajnie by było, gdyby nie było wałków. Nauczali. Ministerstwo, wydaje się, nauki, tak? E szkolnictwa wyższego powinno być tematem zainteresowane. No i jakby było i wszystko spoko, ale pani Gabriela napisała, że chce być uznawana za sygnalistkę w tej sprawie, no i czyli w dużym skrócie chce postać mowa, żeby no nie mścił się na nie uniwersytet i rektor. Jakby dosyć oczywista sprawa. Po to, między innymi, przecież lewica tak bardzo promowała ustawy o sygnalistach jakiś czas temu. No więc wszystko, git. No tylko, że ministerstwo stwierdziło, że wie pani co? No ale pani się nie łapie na tą ustawę, no bo tutaj rzeczy, o które pani wnosi, o których pani pisze, to one wykraczają poza tą ustawę o sygnalistach, czy tam, wiecie, unijne prawo dotyczące sygnalistów, no więc my pani tak nie możemy potraktować. Do tego potem jeszcze pojawiły się argumenty, że no pani jest szefową związku zawodowego, więc jest pani tak chroniona prawnie, do tego wszystkiego pani przez oficjalnych rzeczy, no więc jakby musimy tutaj zareagować oficjalnie, no więc nie możemy pani tego stanowiska, tego statusu sygnalisty przyznać. No więc chce pani jakby, żeby te pani dane były upublicznione czy nie? No napisała, że nie, no absolutnie, proszę nie publikować moich danych. Więc wysłali wszystko do uniwersytetu razem z tym jakby wnioskiem, że proszę nie udostępniać moich danych. Wysłali wniosek, w którym jest nie dawajcie moich danych uniwersytowi do tego uniwersytetu razem z innymi dokumentami na zasadzie, nie, w sensie jest okej, okay. jakby to jest, proszę. No i zrobiła się kryja. Zrobiła się bardzo nieładna chryja, właśnie szczególnie, że lewica, tak jak mówimy, dosyć mocno walczyła o tą ustawę dotyczącą sygnalistów i promowała tą kwestię, nie? Dosyć mocno. I teraz wiecie, minister z tej partii sprzedaje kogoś. To chciał być sygnalistą, ale mu nie daje tego wniosku, czy jakby nie daje mu podstawy, żeby to zrobił. wrzucamy do tego, że dostało no, no się coś, czego co znaczy chyba nie powinno się stać, biorąc pod uwagę, że wiecie, nikt nie będzie chciał być tymi sygnalistami, więc cała idea tego, żeby robić sygnalistów, żeby mówić, że coś jest nie tak od wewnątrz, to trochę teraz zawodzi, no bo wszyscy dostali przykład z góry, że mogą napisać do ministerstwa w charakterze, chcę zostać sygnalistą, chcę o czymś powiedzieć, a wtedy się okazuje, że ministerstwo przekazuje twojemu szefowi bezpośrednio, co napisałeś, co jakby, to, to, to chyba nie jest najlepszą reklamą. Więc no, ogólnie zrobiło się naprawdę grubo i jakby wiecie, Część lewicy zaczęła go bronić, część stwierdziła, nie no, to jest jakby skandal. Na przykład Dzimienowicz bąk się trochę wkurzyła ewidentnie. Zrobiła się tak, no, zrobiło się nieprzyjemnie. Do tego wszystkiego, Włodzimierz jeszcze przecież Włodzimierz jeszcze jest w szpitalu teraz. Widzicie, to akurat smutne, że jest w szpitalu, aczkolwiek to chyba była taka zaplanowana sprawa z tego, co widzieliśmy wcześniej. Bardzo dlatego, że jest w szpitalu nie ogarnia sytuacji, więc jakby lewica się pogubiła całkowicie, nie wiedziała co robić, więc zaczęła bronić wieczorka, a to nie był koniec. Jeśli możecie w to uwierzyć, to nie był koniec, bo okazało się, że wybuchła jeszcze kolejna afera. A mianowicie WP, znowu WP się na wieczorka. Znaczy, to i dobrze, nie? Ale jak co robicie. Opublikowali jego oświadczenie majątkowe i Boże Święty, to jest niesamowite, bo WP już chyba jest nawet głupio, na zasadzie że za bardzo się go czepiamy i stwierdzili, że ale to chyba jest przypadek. I wiecie co, my wierzymy? My wierzymy, bo to nie jest normalne, żeby te gazety miały takie tutaj pobłażanie dla polityków, ale nie wydaje mi się, że to było pobłażanie. Jak się spojrzy na to, to co oni zresztą opisują? A propos tych błędów, nie, to jest całkiem niesamowite. Bo okazuje się, że wieczorek jedną swoją działkę rolną, tak, to wpisał, że ona ma dwa metry kwadratowe, a nie 2 hektary. Wygląda to jak błąd w zasadzie, że wpisał złą jednostkę, ale z kolei, wiecie, żeby też nie było, to nie tak, że ty tylko sobie odejmował, bo też sobie dodawał majątku bez żadnego powodu. Mianowicie, inna jego działka, na której stoi domek letniskowy, to ona ma 0,1468 hektara. Problem polega na tym, że pan minister zapomniał, że zero to z przodu, to ono jednak jest ważne. W sensie, jeśli jest przecinek, to ono jest ważne. Że jakby, jak nie ma przecinka, to można dopisać ile się zrechce i w sumie to nie ma znaczenia, ale jak jest przecinek, to to jest ważne. Ale pominął ten przecinek i to 0, no i wpisał, że jego działka ma 1468 hektarów. Duża działka musimy przyznać, szczególnie, że to gospodarstwo rolne, to ma 2 metry kwadratowe, a do tego wszystkiego to nie nie w ogóle miejsca parkingowego, które tam się szacuje, że jest warte do no, zdecydowanie powiedzieć 10 tysięcy złotych, czyli powinien to wpisać, ale stwierdził, to jest niesamowite wytłumaczenie, w sumie on w ostatnim, jakby w ostatniej kadencji i tak dalej to wpisywał, a nic się nie zmieniło i my powinniśmy to wiedzieć z jakiegoś powodu. Więc sobie nie wpisywał już teraz z domu, no bo po co? Bo tam nie ma tak naprawdę miejsca, żeby to wpisywać. Ale panie ministrze, wtedy jak pan to mówi, to pan to wpisywał właśnie dlatego, że pana upomnieli, że pan musi to wpisać. To, żeby pan tego teraz nie wpisał. No bo przecież wszyscy wiedzą, że ja to dalej mam, no to jakby to za problem. Jest to jakieś wytłumaczenie? No pan minister złożył przeprosiny i napisał o tym, że jakby jako człowieka prawda, z tych lewicowych kręgów, to ten niego jest bardzo ważne, e, taka przejrzystość państwa i tak dalej, więc pod tym względem to on się bardzo cieszy, że jest kontrolowany i oczywiście te swoje błędy gdzieś tam uwzględni. I my naprawdę my wierzymy, że to są błędy, bo patrząc na to, to naprawdę wygląda jak błędy, szczególnie że sobie dopisał masę hektarów, nie? Więc jakby to raczej politycy tego nie robią. My nie wiemy, czy to nie jest jeszcze gorzej w tym wypadku, bo po tak niesamowitym rajdzie, który wykonał teraz, jeśli chodzi o, prawda, jakieś takie dziwne rzeczy, które robią, to, to to my nie wiemy czy nie lepiej jakby to wiecie wyszło że po prostu chciał oszukać państwo a nie że po prostu nie ogarnął tak bardzo że wpisał jakieś randomowe rzeczy my naprawdę nie wiemy co powiedzieć bo obserwowanie tej sytuacji jest trochę żenujące tak z naszej perspektywy tak nam się wydaje ale oczywiście konsekwencje już lecą konsekwencje lecą bo nie kto inny jak Donald Tusk zrobił to co Donald Tusk robi zawsze taki sytuacje, kiedy jest rozsierdzony, zaczyna napisał tweeta i w tweetie napisał, że no będzie trzeba po panu Wieczorku porozmawiać z szefem lewicy ja to dzisiaj zrobię pis yy, złożył wniosek o wotum nieufności tak żeby go odwołać z tej funkcji teraz sobie zobaczymy co się stanie bo z jednej strony no nie będą chcieli pozwolić pisowi odwołać swojego ministra, ale z drugiej mamy wrażenie, że dużo ludzi chciałoby odwołać już Wieczorka w tym momencie, bo to się po prostu nie lepi. Nie oszukujmy się. I to nie jest dobry wizerunek, który ma być przylepiany i partii lewica, ale też całej koalicji rządzącej. Ciężka sprawa, ciężka sprawa, bo jednocześnie będzie trzeba go pewnie bronić, a jednocześnie może będzie trzeba go wywalić. I ja takie oczywiście rzeczy w polityce się robiło, ale, ale, ale no to, to, to nie jest komfortowa sytuacja. Musimy przyznać, że obserwujemy to z pewnym zażenowaniem, co się dzieje, ale też z pewnym fascynacją i takim podziwem wręcz. Tak namieszać w takim czasie, jakby no to jest niesamowite. Prze przebić panią Henning Kloskę, myśleliśmy, że to jest niemożliwe. A jednak tutaj rękawica została podjęta i my to naprawdę szanujemy. Nie należy schodzić z placu boju i dobrze. To jest w ogóle ciekawe, bo pamiętacie, jak wieczorek jeszcze zaczynał i sobie dostał najłatwiejszą rzecz na świecie na początek, bo na samym początku, to była pierwsza rzecz, którą cały rząd zrobił, to była kwestia protestu w Poznaniu w akademiku. No jakby będzie, pamiętamy to, pamiętamy, jak też wieczorek przyjechał. I ogarnął! Faktycznie ogarnął! Protest się skończył i w ogóle i wiecie, i to był taki moment, że to było zaraz po wyborach, i wszyscy sumie tacy wow, ok, zrobione, niesamowite. I ludzie tak zapamiętali tego wieczorka, że kurczę, no, Zrobił coś. No i robi dalej. No, no robi dalej, robi dalej. No, to, to nie, po, nie poszło to tak, jak można było się prawda spodziewać w tamtym momencie. No nie poszło, no nie poszło. Zobaczymy, czy przetrwa, czy nie przetrwa, bo jak to oglądacie, to może już tym w ogóle e, ministrem nie jest. Zobaczymy. Ale co zaskakujące, nie z samą lewicą człowiek żyje w tej polskiej polityce. Kredyt zero. Kredyt zero, drodzy państwo, niesamowita sprawa. Nie wiadomo, co z nim. To jest w ogóle ciężki temat, bo z jednej strony wydaje się, że wszyscy e, eksperci i tak dalej krzyczą, nie róbmy tego, to jest zły pomysł. Z drugiej strony, jak wyży ten sondaż niedawno, poparcie dla tego kredytu, to okazało się, że to ogólnie Ludzie popierają całkiem, całkiem dużymi liczbami. Trochę ciężko powiedzieć, czy z perspektywy rządu jest dobrze go uwalać, czy źle go uwalać. To ciężka sytuacja. Nie zmienia to faktu, że paszyk, czyli człowiek odpowiedzialny, minister odpowiedzialny za ten program, wyszedł i powiedział, nie będzie tego, nie robimy tego. W 2025 roku będzie inny program dotyczący dopłat do mieszkań, ale on będzie bardziej uwzględniając taki, wiecie, progi podatkowe, które się płaci, i tak dalej, i tak dalej, będzie kontynuacją tych aktywnych rodziców i w ogóle. To aby będzie super, ale kredyt, mieszkanie, tak 0%, jakby on, ten, ten pomysł upada, tego nie ma. No i spoko! To zawsze tak, jakby tego miało nie być. I masa ludzi uzna, to oznacza, że nie ma dopłat do kredytów w ogóle. Wynaczej zaczęła się cieszyć, bo nie będzie dopłat inna zaczęła mieć takie, że o rząd oszukał i tak dalej. W sumie to, to nie jest takie oczywiste, że tych kredytów nie będzie. Wydaje się, że faktycznie mieszkania 0%, tak? To, to jakby ten konkretny program, to on upadł, tak? Kredytu 0 nie będzie, przynajmniej tak się nie będzie nazywał. Ale jakaś inna forma dopłat wydaje się, że będzie. I ja brzmia jakbym nie wiedział, dlatego że nie wiem. Wszyscy mówią coś innego. Kośnie mówi w tv że nie dopłaty do kredytów absolutnie będą. Tymczasem lewica i Polska Cieszą się z tego, że udało im się zwalczyć ten program. Kotula dzisiaj w wywiadzie mówi o tym, że jakby tak, to dzięki lewicy, jakby że bierzemy to na siebie, że jesteśmy bardzo dumni z tego, że to zrobiliśmy, że nie ma tego kredytu. I my już nie rozumiemy. Oświadczenie, jakby ministerstwa też niewiele mówi. Jakiś program dopłat chyba będzie, ale to nie będzie ten program dopłat, ale inny program dopłat. I ma być na 2025, na początek 2025, czyli jakby zaraz, ale jednocześnie zobaczymy, co uda się wynegocjować z partnerami i w sumie to nie wiadomo, co to będzie. Trochę jesteśmy w miejscu, że kredytu zero nie będzie. Coś będzie, nie wiadomo co będzie, ale będzie zaraz. Ja przepraszam, to miał być program informacyjny, ale jak widać, ciężko jest wyciągnąć jakieś informacje. Możemy wam tylko powiedzieć, że nie wiadomo. Tak, mamy wydaje się, że ceny mieszkań trochę spadają, więc może jednak rynek twierdzi, że tego nie będzie. Ciężko powiedzieć, naprawdę ciężko powiedzieć. My nie rozumiemy, co się dzieje w tym temacie, i tylko informujemy Was o tym, że mamy wrażenie, że policjanty też nie do końca rozumieją. Ale no, coś zostało ogłoszone: krytu zero nie będzie. Przynajmniej tak dokładnie kredytu zero. Romanowski, prawda? O Romanowskim wiemy więcej. Znaczy nie wiemy, gdzie przebywa, ale to kwestia tego, że policja też nie za bardzo wie, gdzie przebywa, i w ogóle to jest duża część problemu. każdy każdym razie jest to za nim wystawiony list gończy. List gończy, który no, sprawia, że gdzieś tam jest poszukiwany, ale nie odnajdywany. Ma być zaraz wprowadzany międzynarodowy list gończy, ponieważ policja podobno uważa, że no jest duża szansa, że się za granicą. I tutaj są dwie opcje: albo Węgry, albo Zakon. Ogólnie Romanowski brał, był, uczestniczył w takich organizacjach, które mogły mu dawać kontakty międzynarodowe do między innymi zakonów, więc jest szansa, że Romanowski schował się gdzieś w zakonie. Pewnie, w sensie jasne, czemu nie, czemu nie. No to jest w ogóle ciekawa sprawa, nie, bo w sumie trwają te poszukiwania, była ta straszna beka, że o, nie udało im się go zamknąć, bo prawda miał ten immunitet i tak dalej, ale im pokazał ze strony PiSu, a teraz jest takie... Yy, gdyby go wtedy zamknęli, to może byłoby lepiej, bo nie robiłby nam wszystkim siary, że ucieka. I w sumie, te wszystkie nasze słowa, że jak ktoś jest niewinny, to nie ma się czego bać. I wiecie, że nie będziemy uciekać i że po co te areszty na nas jakieś i tak dalej, że to jest tylko i wyłącznie totalitarne państwo, które chce walczyć ze swoją opozycją polityczną, a nie, wiecie, potrzebne działanie, przecież kto by uciekał. No to ta narracja trochę gorzej działa w momencie, jak Romanowski po prostu uciekł, nie? No bo jakby nie ma co do tego wątpliwości. Więc no gdzieś tam to jest jeszcze oczywiście imba z jego prawnikiem, no bo gdzieś tam podają zarzuty, że o prawnik wiedział na pewno i pomagał w tym wszystkim. Co już tutaj, to, to jest faktycznie jakieś takie ciekawe, co, co z tego. Wszystkiego wyjdzie, ale zmierzamy do tego, że faktycznie no ucieczka Robanowskiego jest jakby z jednej strony zabawna, z drugiej strony trochę państwo z kartonu, a z trzeciej strony no pis jakby się nie popisuje. Taką wiecie, narracją, że o, tak nie wolno, przecież uciekać z Państwa y, przed prokuraturą. No jakoś tak wiecie, też próbują być ciszej z tym wszystkim. No więc oczywiście klasyczny kryzys polityczny w Polsce jakby trwa we wszystkich partiach, w każdym możliwym miejscu, a zaraz kończymy y, rok. E, I tak go właśnie będziemy kończyć, nie? Tak w tym gastrach wszyscy będziemy się dać do Wigilii. Super sprawa! A jak chcecie wiedzieć więcej, co się dzieje w polskiej policji, bo jak będziecie super rzeczy. Stawcie jak stałcie suba, nam będzie Państwami, będzie widać filmy.